Os! Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Trenuj z Ninją. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować kolejną z broni wojowników ninja. Wielokrotnie w komentarzach prosiliście mnie o to. I dzisiaj przedstawię wam broń, która nazywa się Manriki Kusari. Jest to też łańcuch połączony z dwoma takimi ciężarkami. Zapraszam was serdecznie do oglądania. Manriki Kusari, zwany również Kusari Fundo, można przetłumaczyć w dosłownym znaczeniu jako latająca śmierć. I nie bez powodu. Ta broń naprawdę za pomocą jednego strzału może po prostu przenieść naszego przeciwnika na drugą stronę. Musicie bardzo uważać przy treningu tą bronią. Taki łańcuch bez problemu mógł stworzyć każdy shinobi. Wystarczyło znaleźć po prostu kawałek łańcucha, jakiś ciężarek, zamocować to. Są różne wersje także tej broni. Między innymi Kusari Gamma jest również jedną z odmian. Kusari Fundo ma swoje korzenie w Chinach, a zwłaszcza w chińskim stylu kung fu o nazwie Wushu. Gdyż bowiem w Wushu mamy wiele różnych rodzajów broni. Tam również mamy tak zwany chiński łańcuch. W Wushu ten łańcuch jest nieco dłuższy, on ma około półtorej metra czy nawet dwóch metrów, dlatego można wykonywać nim, że tak powiem, bardziej finezyjne techniki rotacyjne. Natomiast dla ninży liczyła się przede wszystkim praktyczność. Otóż takie Manriki Kusari około osiemdziesiąt centymetrów jest znacznie bardziej praktyczne, możemy je bez problemu schować Na przykład za pazuchą, do kieszeni. Trzymacie w zasadzie w ręce, kiedy mamy ją, kiedy mamy schowaną rękę w kieszeni. I wówczas nikt nie będzie się spodziewać, co tutaj mamy. Jest to według mnie jedna z najlepszych broni do samoobrony. Jest mała, bardzo praktyczna, błyskawicznie możemy ją wyciągnąć i naprawdę skutecznie odstraszyć jakiegoś delikwenta. Lub oczywiście w ekstremalnej sytuacji się obronić. Jako ciekawostkę powiem Wam, że w dzisiejszych czasach shinobi mógłby w zasadzie takie Manriki Kusari przystawić, jeżeli miałby ubrane dżinsy. Pamiętacie, na pewno była kiedyś taka właśnie moda, że chodziło się z takimi łańcuchami do dżinsów. Jeżeli byście mieli to tak przypięte odpowiednio, w zasadzie nie wzbudzaliście tutaj by specjalnie podejrzeń. Opowiedzieliśmy sobie troszkę teorii o tej broni. Przejdźmy teraz jednak do technik bojowych. Otóż na początku, w jaki sposób należy chować Manriki Kusari? Jakie trzymać na przykład w kieszeni, jakie trzymać za pazuchą? Zobaczcie. Ustawiamy je w ten otóż sposób, iż łańcuch trzymamy tutaj pomiędzy. Tu mamy końcówkę, możemy troszkę bliżej i teraz tutaj kciukiem ja przytrzymuję tutaj jeden z ciężarków. Kiedy mam w ten sposób schowane, mogę całościowo trzymać moje Manriki Kusari, nawet tak zaciśnięte w pięści. Bez większego problemu mogę je skryć. Wówczas, kiedy trzymam moje Manriki Kusari w ten sposób, zobaczcie, pierwszy ruch, a mianowicie wyrzut Manriki Kusari, przygotowanie tej broni do walki. To również jest forma ataku, gdyż bowiem, jeżeli trzymacie Manriki Kusari tutaj za pazuchą, tutaj was zaczepia i tak dalej, widzisz, że ma nóż, widzisz, że on idzie z tym nożem na was. Wy trzymacie na przykład rękę w kieszeni, wyrzucacie prosto ciężarek w twarz waszego przeciwnika. Uwierzcie mi, że po takim ataku raczej się chyba nie podniesie, zwłaszcza jeżeli dostanie na przykład w skroń albo prosto między oczy. Czyli jeszcze raz, trzymamy łańcuch w ten otóż sposób tutaj, tak? I stąd teraz tutaj, trzymając go, przytrzymuję moim kciukiem jeden z ciężarków i po prostej linii wypuszczam mój ciężarek w taki oto sposób. Zobaczcie. W ten sposób i od razu teraz mogę przejść już do pierwszych technik rotacyjnych. Na początku poćwiczcie sobie właśnie w takiej pozycji. Jest to pozycja strzelca, czyli również także zenkutsu dachi, na przykład w karate. I w tej pozycji otóż tutaj starajcie się balansować tym Manriki Kusari. Nie róbcie tutaj ruchu samej ręki, żeby nie ręka pracowała. Tak, stoję sobie. Tylko żebyśmy pracowali całym ciałem. Delikatnie przemieszczajmy się do przodu równo z Manriki Kusari. Tak, żebyśmy się zespolili z tą bronią w jedność. Gdyż bowiem ta broń ma swoje pewne reguły. Tu mamy łańcuch. Również także shinobi walczyli, yy, trenowali sztukę władania lin. I otóż lina oraz łańcuch ma do siebie to, że ona po prostu wędruje w różny kierunek i żeby nią powrócić do naszego kierunku, gdzie my chcemy uderzyć, musimy ją skontrować. I teraz Wam to wytłumaczę.
Dobrze, czyli na początku stoimy sobie w pozycji strzelca, nasza noga do przodu, druga tutaj. Nie musi być takiej długie tutaj, długa pozycja, może być to w miarę krótsza pozycja. I stąd teraz raz, wyrzucam Manriki Kusari do przodu. I stoję sobie w ten otóż sposób. Teraz chcę przejść na przykład na drugą stronę. Wymiana nóg. Raz. Zaś, do tyłu, hop. Do tyłu, hop. W ten sposób. Mogę również także przechodzić do przodu. Raz. Dwa. Tylko bardzo tutaj powoli to musicie wykonywać. Na początku właśnie polecam Wam taką formę treningu. Raz. Z przodu do tyłu. I możecie zmieniać też to na drugą stronę. Czyli raz i dwa. W ten sposób. Raz i dwa. Raz i dwa. Na początku również także możecie się asekurować ręką. Raz i dwa. Raz i dwa. Jeżeli chcielibyście ćwiczyć takim metalowym Manriki Kusari, naprawdę wszystkie techniki wykonujcie bardzo powoli. To broń jest naprawdę bardzo niebezpieczna. Uwierzcie mi, wiem co mówię. Jeżeli chcielibyście, jeżeli, o, jeżeli mielibyście obawy przed treningiem takim Manriki Kusari ciężarkiem, możecie sobie pomóc. Weźcie kawałek liny, załóżcie tutaj jakąś piłeczkę ping-pongową i możecie też właśnie w ten sposób wykonywać tego rodzaju techniki. Wówczas lepiej Wam będzie władać prawdziwą bronią. Wytłumaczę Wam teraz, w jaki sposób zachowuje się łańcuch. Otóż łańcuch idzie nam teraz po równej linii. Ja nie mogę sobie teraz pomyśleć, że ja pójdę sobie gdzieś tutaj, tu do przodu i tak dalej, bo się sam zaraz uderzę. Nie w ten sposób. Zobaczcie. Pierwsza kontrola z naszym łańcuchem. Stoimy sobie w pozycji strzelca i również tutaj wykonujemy wymach. I teraz chcę, żeby mój łańcuch zmienił trajektorię. Zobaczcie. Raz i dwa. Kręci się już w drugą stronę. I zaś chcę zmienić trajektorię do przodu. Raz i dwa. W ten otóż sposób. Wykonujcie to powoli oraz również także używajcie waszego taijutsu. To nie może być tak, że tylko ręka raz, bo raz wam wyjdzie, a raz nie. Tylko również także posuwajcie się waszym ciałem. Tak jakby do granicy tutaj waszego łańcucha. Raz i dwa. Raz i dwa. W ten otóż sposób. Teraz coś bardziej zaawansowanego, a mianowicie zmiana Manriki Kusari z użyciem ręki. Mianowicie, kiedy Manriki Kusari kręci się w ten otóż sposób, zobaczcie, ja podstawiam moją lewą rękę pod niego. Raz, dwa, do tyłu. Teraz również także mogę pomóc sobie ręką i zmienić trajektorię lotu. Zobaczcie. Trzymam sobie i teraz, Manriki, teraz moją lewą rękę również także wystawiam do przodu. W ten sposób. Raz i dwa. Czyli raz i dwa. Raz i dwa. Mogę też przejść do przodu. Raz i dwa. Raz i dwa. Starajcie się tutaj łączyć te techniki. Raz i dwa.
Trzy. I cztery. I pięć. I sześć. Możecie robić też wymianę. Siedem. Do przodu, do tyłu. Raz. Dwa. W ten oto sposób ćwiczcie to, abyście bardzo dobrze tutaj opanowali łańcuch. Tutaj ważna sprawa. Niezależnie od tego, jak Manriki Kusari się szybko przemieszcza, powinniście umieć zatrzymać. Czyli zobaczcie, szybko. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Trzy. W ten sposób. Cztery. Możecie też zmieniać tej trajektorię, kiedy będziecie już bardziej zaawansowani w tym ćwiczeniu. Raz. Dwa. Czyli na przykład raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. W ten sposób. Ok, teraz nieco bardziej zaawansowana technika, a mianowicie przechwyt Manriki Kusari przez nasz łokieć. Zobaczcie, stojąc sobie w tej pozycji, ja podsuwam moje Manriki Kusari pod mój łokieć. W ten sposób. Raz. Jestem teraz na drugiej stronie. Mogę powrócić swobodnie ręką. W ten sposób. Tak, mogę też zmienić pozycję. Raz i dwa. Pewnie Was zastanawia, jaka jest ta druga technika, którą wykonuję, ale zaraz do niej przejdziemy. Na początku jednak ćwiczcie sobie tylko i wyłącznie tutaj. Zmieniajcie również także Wasze nogi, abyście się przypadkiem nie uderzyli. Możecie oczywiście stać cały czas z prawej strony. I raz, dwa i trzy. Również także możecie przechodzić do przodu. Raz. Trzy. Raz. Dwa. Raz. Dwa. W ten sposób. Raz. Dwa. I teraz przejdźmy do drugiej techniki, którą wam pokazywałem. A mianowicie po naszym obrocie tutaj, raz, teraz zobaczcie, staram się wam to dobrze pokazać, Manriki Kusari wędruje pod mój łokieć. W ten sposób, czyli stąd, patrzcie, raz. I powracam wtedy do pozycji wyjściowej. Czyli stojąc sobie, zobaczcie, raz i dwa. To jest jedna z takich podstawowych, bardziej zaawansowanych technik. Musicie tutaj naprawdę bardzo uważać. Dwa. W ten sposób. Kiedy dobrze już opanujecie te techniki, wykonujcie je naraz. Czyli idziecie sobie hop, hop. I dać hop i hop. Hop, hop, hop i hop, hop i hop. Możecie to wykonywać do przodu i do tyłu również także cały czas bez przerwy. Albo również także z obrotu. Kwestia indywidualna. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. W ten sposób. Teraz pokażę Wam trzecią, nieco już naprawdę taką mocno zaawansowaną technikę, a mianowicie będziemy wykonać przechwyt Manriki Kusari pod naszą nogę. Zobaczcie. Stoimy sobie w takiej pozycji strzelca i teraz luźno na spokojnie. Kiedy Manriki Kusari schodzi do dołu, Wy podstawiacie tutaj Waszą nogę. W taki sposób.
Dwa. Widzicie, o co chodzi? Później raz i dwa. I możemy to wszystko łączyć. Na przykład raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I zobacz. Możemy też zmienić trajektorię o sto osiemdziesiąt stopni. W taki sposób. I zobacz. Raz i dwa. Możemy też zmienić trajektorię o dziewięćdziesiąt stopni wtedy. Jest raz i dwa. Jestem tu. Chcę powrócić. Raz. Chcę przejść do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jestem z tyłu. W ten sposób. Starajcie się ćwiczyć tą technikę. Jeszcze raz. Pokażę Wam na spokojnie. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć i sześć. Wykonujcie to bardzo powoli oraz moment, w którym łańcuch styka się z Waszą nogą, powinien być bardzo krótki i minimalny. Wręcz on powinien tak szmyrnąć po Waszej nodze. W ten sposób. Czyli raz i dwa. Widzicie? Wcale nie używam do tego siły. Lekko tylko podnoszę moją nogę z boku. Czyli takie Mikatsuki Geri, kopnięcie zagarniające, kopnięcie półksiężycowe. W ten sposób. Raz. Tylko nie wykonuję je na poziomie mojej głowy, tylko nieco niżej, gdzieś na poziomie czuda, mojej klatki piersiowej, brzucha. W ten sposób. Patrzcie. Raz i dwa. W ten sposób. Przejdźmy do kolejnej kwestii związaną z Manriki Kusari. Otóż te wszystkie techniki rotacyjne tutaj, one bardzo ładnie wyglądają i mogą się sprawdzić w realnej konfrontacji, jeżeli są wypracowane na bardzo wysokim poziomie. Natomiast musicie wiedzieć o jednym. Nie zawsze znajdziecie się w pomieszczeniu, gdzie możecie wykonywać takie techniki. Dlatego też w tenże sposób możecie walczyć w zwarciu Manriki Kusari, czyli trzymacie je właśnie w ten otóż sposób i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Krótkie ataki tutaj, uwierzcie mi. Jak ktoś dostanie z łańcucha w twarz, to naprawdę boli. Zobaczcie. Jak się <laughs> przywalicie tutaj, tak lekko nawet w rękę, ból jest naprawdę bardzo duży. Ideą w Manriki Kusari jest tym, aby uderzyć końcem, gdyż bowiem na końcu znajduje się tutaj największa siła i tu jest największy impet. Na środku już nie boli, ale tutaj boli to bardzo. To jest łagodna wersja w ten sposób. Czyli tutaj możecie wykonywać techniki bardzo podobne jak z nunchaku, bo to się podobnie tak naprawdę zachowuje. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 W ten sposób zadajecie bardzo szybkie, krótkie uderzenia, które są bardzo skuteczne. Bardziej brutalna wersja. Trzymamy Manriki Kusari w ten otóż sposób i mamy dwa ciężarki, bardzo mocne. Tutaj również także zachowują się w tenże sposób, ale należy bardziej uważać tutaj przy treningu. Jeżeli traficie takim, takim właśnie ciężarkiem, przy takiej technice tutaj z boku, czy do przodu, z góry, na dół, to naprawdę będzie przeciwnik miał bardzo ciężki problem, aby wstać. Uwierzcie mi, jednym strzałem z takiego ciężarka możecie po prostu roztrzaskać czaszkę.
Trzeci aspekt tej broni. Nią można również rzucać. Broń fantastycznie oplata się wokół nogi przeciwnika, przecież również jeżeli trafimy w głowę po rzucie, będzie pozamiatane. Zobaczcie, jak rzut fantastycznie wygląda. Ta broń w trakcie rzutu manewruje w ten oto sposób, iż kręci się właśnie cały czas tak w takiej linii. Raz, dwa, raz, dwa. Zobaczcie, o co mi chodzi. Staję sobie, wykonuję ruchy nad głową, tak zwany obrót helikopter, helikopter spin i w tym momencie wyrzucam moją Manriki Kusari w taki oto sposób. Bardzo skutecznie to sprawdza w realnej konfrontacji. Cóż, mistrzowie i mistrzynie, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że kolejny odcinek z serii Trenuj z Ninją Wam się również spodobał. Jeżeli chcielibyście zobaczyć na przykład walkę takim Manriki Kusari w formie samoobrony z partnerem treningowym, to również także zostawcie komentarz, łapkę pod tym filmem, a na pewno taki film dla Was zrealizuję. Jeżeli jesteś tutaj nowy, to śmiało kopnij mi suba, abyś na bieżąco otrzymał informacje o nowych przesłanych filmów. Ja teraz czekam na kolejną ważną misję ninja. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach.